Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z bronienia naszego kraju. Mamy, zobaczcie, zatrutą żywność. Ministerstwo Zdrowia donosi, że żywność pochodząca z Albarach nie przeszła ostatnich testów jakościowych. Do czasu przeprowadzenia szczegółowych badań transport żywności z tego kraju jest całkowicie zatrzymany. I mamy tutaj naszego pierwszego delikwenta. Dzień dobry, proszę pana, poproszę dokumenty oczywiście, proszę bardzo.
A Rosco propsa aman. Atmatur.
I to jest człowiek szanujący się. Jeden bagaż, dwa worki z nawozem, mamy dwa worki z nawozem, mamy jeden ba...
Oklikso, atma
Wysiądź z pojazdu. Co to jest? Co to jest? Maciek, chodź, szybciej!
Oda jest.
Powiedz mi proszę, co to jest? Właśnie, proszę pana! Jeszcze odwraca wzrok, zobaczcie!
Propsa.
Uważać na tapicerkę!
Astarowa.
Ja ci będę! Broń! Broń! Jeszcze broń! Ja...
Fajta propszeju.
Zagrażał naszym towarzyszom! Nic na szczęście nie przewoził. Dobra, odłóżmy to wszystko. Dużo tego mamy. Dobra, to co mi zamykasz drzwi? Przesuń się, wracaj do siebie. Halo, transport. W ogóle się nie zapisał, jak odłożyliśmy więźniów naszych.
Ade? Was pochytieli adrowni contraband.
<laughs> Powodzenia, chłopaki. Zbierzmy teraz wszystko, a tu może być wszędzie broń ukryta. Tutaj też w oponie. Tutaj też. Czemu ja tego nie sprawdziłem? Ile tego jest? Tutaj też. A! Tutaj też. Zobaczmy, czy nie ma. Tutaj nie ma. Po powinno być wszystko. Następny. Okej, zielony samochód, który przewozi żywność, zobaczcie. Mamy płatki owsiane albo kawę. Dzień dobry. Skrzynka serów, worek kawy. Niestety, proszę pana, regulacje wjazdowe zabraniają mi pana wpuścić. Obejrzę sobie jeszcze auto szybko dookoła. W środeczku też na szybko. Do oleju wrzucę śrubkę. Jeszcze się policzymy. <laughs> Policz lepiej fakturkę za naprawę silnika. Następny! Perfekcyjna kontrola jeszcze. Dzień dobry, proszę pana! Zobaczmy, kto jest poszukiwany. Jakiś gość w okularach, dobra. On wygląda, jakby zdjął okulary i zahodował brodę, ale niech będzie. Chce pan kupić broń czy coś? O! Inne zdjęcie, kompletnie inne zdjęcie i inny fragment brody w ogóle tutaj mam. Samo tło się chyba nie zgadza. Właśnie, powinno być niebieskie. Kogo ty próbujesz oszukać? Ja, proszę pana, mam za długi staż na tej granicy. Nie zapraszam. Następny. Dzień dobry, proszę pana. Witam pana, witam. Jak panu mija dzień? Mam nadzieję, że wszyscy... Nawet imię jest źle. Wysiądź. Szybciej! Masz coś na sprzedaż? Mam.
Propsa, padlo hamanu meno acmiru.
<laughs> Nie trafiłem. Kulę mam na sprzedaż, proszę pana! Kulę mam na sprzedaż. Dobra, sp spadaj stąd i napraw oponę. To, to też. To, to też. Kolejny piękny dzień. Zobaczcie, słońce wstało właśnie. Ma, Maciek, chodź, będziesz za mną chodzić. Szybciej, ty, ty, ty też. Jak on biegnie, jakby, jakby nie zarabiał pieniędzy tutaj. I czemu oni stoją, jakby byli pijani?
Następny! Dzień dobry, proszę pana! Dzień dobry! In, inne zdjęcie już. Do, dobra, ale już nie będę strzelać w ludzi. Worek z cementem, toaleta, skrzynka mydła, pralka. Zobaczmy. Proszę się nie przejmować tylko, tylko moimi dziwnymi uczniami. Zobaczmy z tyłu, co tu się dzieje. Czy jest coś podejrzanego? Nie ma. Są trzy skrzynki mydła, są trzy skrzynki mydła. Osiem worków cementów. Nie ma ośmiu worków cementów. Zobaczmy, czy nie mamy nowych poszukiwanych. Nie mamy. List przewozowy się nie zgadza w takim razie. Zerknijmy tutaj na szybko. Czy nie ma nic tutaj podejrzanego? Nie ma. Czy mogę już jechać? Tak, do domu. Żegnam. Bez opony. Następny. Dzień dobry.
Atajcie.
Witam. Azad Ahmadi. Tu się zgadza. Beczka piwa, skrzynka jabłek. To się na pewno nie zgadza. Regulacje wjazdowe. Jeszcze zobaczcie z tego... A bo, a bo to z tego kraju muszą być. Ale pan jest z tego kraju akurat. Do widzenia.
Siwka.
Popełniasz duży... <laughs> Tu miał już dziurawą oponę.
Alać meno.
No przesuń się, nie mogę przejść. Następny. Dzień dobry, proszę pana.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
A dokumenty jakieś? No już daję, no prosić muszę. Fikret Sikora, fik pet Sikora. To się nie zgadza. Dwie świnie przewozi. Nie, nie, nie wiem, czy je traktować jako żywność, ale jest z Królestwa R K, więc się zgadza. Przepraszam was, świnki, kocham was. Nic tutaj nie widać, bo <laughs> zresztą przemytników żadnych nie ma, nieważne. Żegnam. A i zdjęcie nie zaznaczyłem, nieważne. Następny! Prawie ich rozjechał. Dzień dobry, Ki kibelki pan przewozi. <laughs> To jest w ogóle inny człowiek. Everkumar, Everkumar, wszędzie się zgadza, to też się zgadza. Tło się zgadza. Zdjęcie mi nie pasuje, żegnam. Dlaczego? Zobacz na to zdjęcie. Następny. No przesuńcie się chociaż na chwilę. Bądźcie przydatni do czegokolwiek. Ile ja im płacę w ogóle? piętnaście dolarów dziennie aż zarabiają. piętnaście dolarów dziennie zarabiacie i jeszcze nie chcecie się przesuwać? Przesuń się z mojej drogi, bo nie mogę wyjść. Rozumiesz? Dziękuję! Teraz ty nie wyjdziesz. <laughs> Żartuję, za piętnaście dolarów dziennie mi też by się nie chciało pracować. <laughs> Co on tak w dół patrzy, biedny? Dzień dobry, szanuję swoich pracowników, tak? Ile on rzeczy przewozi? Zobaczmy, czy waga się zgadza. pięć tysięcy trzysta może przewozić tyle. Ale tu jest rzeczy. A nie chce mi się tego liczyć nawet. To się zgadza, dokumenty się zgadzają, żegnaj. A jedź pan. Sp- spadam stąd! To perfekcyjna kontrola. Komisarz będzie zadowolony z dziurawych opon. Następny! Dzień dobry. Pierwsza rzecz się nie zgadza, druga rzecz się nie zgadza. Jeden bagaż, trzy skrzynki mydła. Mamy dwie, trzy skrzynki mydła i... Dwa bagaże są. Do widzenia.
Siem rachowy.
No zapraszam ponownie, jak to jeszcze nie koniec, proszę pana. Następny! Czy, czy, czemu im dymią silniki? O co chodzi? Czemu panu dymi silnik? <laughs> Nawet jak jest wyłączony, to dymi!
Kachal Malów, Kachal Malów, Kachal Malów, tu się zgadza. Kachalil Malów, piątego lipca, ósmego lipca, zgadza się. Czy pan nic nie przewozi? Pan nic nie przewozi. Chociaż stan pojazdu mnie nie zachęca, proszę pana. Brak zderzaka, wybita szyba, zniszczone światło, razy dwa światło. Z- zapraszam.
Choroszego dajna!
<laughs> Miłego dnia, proszę pana. Następny. No zejdźcie z drogi, no!
O, komisar Radobudru.
Atajcie.
Dzień dobry. Wreszcie ktoś z naszego kraju. Dzień dobry, proszę pana. Skrzynka serów może pan przewozić. Wszystko się zgadza. Nawet, nawet tego, co pan przewozi, nie patrzę, proszę pana. Jesteśmy braćmi w końcu. Zapraszam do naszego kraju.
O, komisar Radobudru.
Perfekcyjna kontrola, właśnie o to chodzi. Następny. Dzień dobry.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Witam, towarzyszu niekomendancie. Jakub Uzun, Jakub Uzun, wszystko się zgadza. Nic nie przewozi. Ma zbite dwa razy światła. Nic tutaj nie ma, chyba wszystko z nim w porządku. Proszę pana, mamy problem. Wysiądzie, wysiądzie pan. Maciek, ty mu powiesz, czy ja mam mu to powiedzieć? Jaki mamy problem? Zobacz to zdjęcie! Jakbyś postarał się i zdjął przynajmniej okulary, to by cię nikt nie osądził, stary! Do więzienia!
Onaj.
Jest tu samotny. O, tutaj mamy jeszcze pana. Dzień, dzień dobry. Dają w ogóle panu jedzenie? I bardzo dobrze. siedemset osiemdziesiąt dolarów. Następny. Płatki śniadaniowe, skrzynka jabłek, proszę pana. Jedź pan i nie wracaj. Popełniasz duży błąd, proszę pana.
Barasto, cipka.
Ma pan szczęście, że nie mam amunicji w swoim kałachu, bo pan by popełnił duży błąd. Ach, kolejny piękny dzień, kolejna zatruta żywność. I mamy jednego przemytnika z rejestracją Y Y J, więc musimy się na niej skupić. To nie jest ta rejestracja, ale jakoś mało tych przemytników teraz. Dzień dobry. Regulacje, zatruta żywność, do widzenia. Następny, perfekcyjna kontrola. Dzień dobry. Zdjęcie się nie zgadza, chociaż to jest ten sam gość, po prostu ma brodę, ale musi być takie samo, proszę pana. Następny. Dzień dobry. Waga przekroczona przez kozy. Nie zaznaczyłem powodu. Następny. Rejestracja jest dobrze, wszystko jest dobrze. Zapraszam. Następny. Pali gumę jednym kołem. Dzień dobry, proszę pana. Zapraszam. Następny. Ci z okularami zawsze są jacyś podejrzani. Dzień dobry. Oho, do widzenia. Dzień dobry. Po co komu trzy kibelki przewozić? Przecież one by się zbiły na pierwszym lepszym zakręcie. Wszystko się zgadza, zapraszam. Następny. Nie zgadzało się, co się nie zgadza? Waga pojazdu, serio. Dzień dobry, tutaj wagę pojazdu trzeba sprawdzić na pewno. tysiąc osiemset pięćdziesiąt kilogramów tylko? Jakim cudem? Zobacz, zobaczcie, ile on ma rzeczy! Coś tu jest zdecydowanie nie tak, chyba że ten pojazd waży tysiąc kilo. Nie chce mi się tego liczyć, proszę pana, zapraszam. Następny. Perfekcyjna kontrola. Dzień dobry.
Atajcie.
Brak zgodności, proszę pana, już więcej nie będziemy patrzeć. Jeszcze regulacje wjazdowe się nie zgadzają. Do, do widzenia. Następny.
Dzień dobry, proszę pana. Mamy dokumenty, Nikolos Keworian. Numer paszportu się zgadza, już jestem zmęczony w sumie. cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem, czyli jest przekroczona waga. Możemy pana już odwoła. Y, Y, J, Y, Y, J, Y, Y, J. Wysiądź z pojazdu.
Obar.
Dobra, dobra! Teraz dobra, dobra! Taki cwany byłeś na początku!
Burdu meno siedzenia.
Tylko nie pobróć mi siedzeń. Nie pobrudzę ich, tylko je potnę. No dobra, mam trochę tego i owego, weź mnie, przepuść.
Waru. Samo estemo. Bagrać alać bako.
Dziewię... Zabieraj te łapy!
Alać meno.
A puścił gotówkę, dobra, biorę to, proszę pana. <laughs> Zostawił na ziemi. Później to zabiorę, okej? Dzięki. Jesteś aresztowany, stary.
Okida.
<laughs> Mamy przestępcę! Już nie mogę się doczekać spotkania z chłopakami w kamieniołomie?
Karier.
Który to powiedział? Ty! Wiesz, z kim możesz się spotkać? Z chłopakami w niebie. Nic nie widziałeś. Okej, sprawdźmy resztę tego auta, bo jest to podejrzane. Zobaczmy, czy nie miał nic więcej. Schowane, tam coś jest, tylko nie mogę zerknąć. Jak ja mam to wziąć? O, teraz się udało. Tu też nie ma. To... Okej, tu tutaj też jest. Łom na to nie działa. O, tu jest amunicja do karabinu, na pewno się przyda. O! Cze- czekajcie, ta krowa się nie rusza. <laughs> Ta krowa się nie rusza, ta krowa jest fejkowa. Wyładujmy ją. Fałszywe pieniądze, zobaczcie, ile ich jest. I ostatnie powinny być w krowie. Otwieramy k- <laughs> Otwieramy krowę. Oni tyle się trudzili, żeby jedną paczkę pieniędzy schować. Oczyść strefę.
At Maduro.
Idziemy spać, chociaż dopiero się dzień zaczął, w sumie tak szybko ich przeszukałem. Kolejny piękny dzień. Już zaczynamy z gościem z przebitą oponą i zobaczcie, mamy przemytnika, mamy poszukiwanego, brak zderzaków, tu się zgadza. I taki gość jest, zapamiętajcie go, bo się to przyda. Z kapeluszem bez brody i ze smutną miną. Zobaczmy tego pana, dobra, ten, <laughs> ten ma kapelusz, ale ma brodę.
Nego dajnara.
To proszę dokumenty.
Turo.
Brak zderzaków, zobaczmy z tyłu. Z tyłu nie ma zderzaka. Sprawdźmy dookoła ten samochód jeszcze na szybko, raczej nic nie ma. Jedź pan. Do widzenia. Następny. Dzień dobry, proszę pana.
Dajcie.
Nadal mamy tą zatrutą żywność całą. Achti Sargs. O, tu się nie zgadza.
A ja lejno odkupić zaje do was.
Wolność pan może kupić ode mnie. Wow, za ile on kupuje? No dobra, sp- sprzedajemy, <laughs> sprzedajemy nasze napoje, idziemy po resztę.
Otrikse odurajeć waszego...
Z, z panem się świetnie robi interesy, świetnie się pana skamuje. Co on chciał? Papier na pewno. My kupiliśmy za sześć dolarów. Trzy razy papier toaletowy, dwa razy napój bogów i trzy razy paczka papierosów.
Waszego teresy.
Świetnie się robi z panem interesy. U mnie, proszę pana, produkty wysokiej jakości prosto od, od nieżywej osoby. Jeszcze tego potrzebujemy, to możemy odłożyć. Jeszcze panu to sprzedam.
Otse odurajeć waszego teresy.
Zobaczcie, ile zarobiliśmy. A, a teraz nie, nie zapraszam teraz.
O! Nie! Stój! Zobaczcie, zobaczcie, on przewozi! Przewozi, ma kontrabandę, nie ma zderzaka z przodu, dlatego! Zatrzymaj się! Ręce do góry! Ręce do góry, to było ostrzeżenie! Zostaw mnie w spokoju, no proszę pana, celuję do pana z kałacha A K czterdzieści siedem, więc wypada podnieść ręce! Zobaczmy, nie mam pewności, czy był... <laughs> A jednak był. <laughs> Otwórzmy oponę z... Czy on kupował ode mnie papierosy, a sam jeszcze przewoził papierosy, naprawdę. Może kupił ode mnie i schował do opon. I do siedzeń, jak widać. Kolejne. Czemu ja mogę tu wejść? Kolejne. Siedział na nich i kłamał prosto nam w oczy. Tu nic nie ma. Tutaj jest. Kolejne. Kolejne. Czy, czy możemy to wyładować? Możemy. Tu nic nie ma, tu jest. Kolejne. I może jeszcze być w kibelku. Jest w kibelku. Następny. Dzień dobry, proszę pana. Sześć bagaży pan przewozi. Mam nadzieję, że pan będzie mieć super wakacje. Jest jedna osoba poszukiwana, więc raczej pan nie jest przestępcą. Zobaczmy na szybko, czy ma pan rzeczywiście sześć bagaży. Jest sześć bagaży. Zobaczmy, czy pan jest przeciążony. Nie jest pan przeciążony. Zapraszam do kraju.
Choroszego dajna.
Miłego dnia. Następny. Ile rzeczy on przewozi? Kolejna osoba. Zobaczmy, czy nie jest przeciążony. dwa tysiące sto siedemdziesiąt kilo.
Nego dajna.
A ile to może przewozić?
Atmatur.
dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt. Igor Umitenko. Dobra, jest pan z naszego kraju. Przepuszczę pana, nawet nie patrzę na resztę. Zapraszam. Następny. Dzień dobry. Wszystko się zgadza. Dwie świnie. Słyszę świnie, więc raczej są prawdziwe. Są prawdziwe. Chociaż nie wiem, czy to się nie zalicza jako żywność, ale chyba nie. Nie ma żadnej świńskiej grypy.
Akarystańka, atlisz.
Zap zapraszam. Miłego dnia, proszę pana. Następny. Perfekcyjna kontrola. Dzień dobry. Regulacje wjazdowe żywności, proszę pana, nie wwozimy do kraju. Proszę wyrzucić.
Ataju, C M Rachowy.
Okej. Następny. Dzień dobry.
Nego najnara.
No kolejny z płatkami, jeszcze ze skrzynką jabłek. Nie zapraszam, proszę pana. Następny. Zdjęcie, żegnam. Następny. Nie było tego gościa z kapeluszem dzisiaj. Zapraszam. Jeszcze jedna osoba, no ile was jest? Dzień dobry. Co to jest za znak? Nie zapraszam. Atakują nas! czterdzieści dwóch ludzi nas atakuje! Nie przepuściłem żadnego przemytnika, skąd oni broń mają? Przepraszam, chłopaki, amunicja mi się skończyła, może gałąź? To co tu robi gałąź? O! Granat! Granat! Dobra, nie ma amunicji, to trudno! A, <laughs> dostał headshota z gałęzi. O, amunicja.
Czemu to jest kwiatek? Ktoś mi, ktoś mi kwiatka zostawił ze złodziei chyba. <laughs> Się podkochuje. Dzień kolejny i mamy kolejne regulacje wjazdowe. Niezdatni do pracy. Zapraszamy oczywiście pierwszego kierowcę. Jak wynika ze statystyk Satekańskiego Instytutu Społecznego, ponad połowa imigrantów to osoby starsze, niezdolne do wykonywania pracy. Zabrania się wjazdu kierowcom urodzonym przed tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, których powodem wjazdu jest imigracja. Zobaczmy, czy pan nie jest stary, bo pan nie będzie mógł przejechać.
Отдайте валежу командиру.
Dokumenciki. Data urodzenia tysiąc dziewięćset trzynasty i imigracja. No, no proszę pana, no proszę pana, regulacje wjazdowe tego zabraniają. Jest pan za stary. Do widzenia. Następny. Ten gość zawsze wygląda na podejrzanego ogólnie.
Nego Najnara.
Perfekcyjna kontrola. Zobaczmy u tego pana.
Propšaju od.
Jezu, jak on dba o to, żeby nie popełnić żadnego błędu. Zobaczmy, czy nie ma nic tutaj wokół. Nic nie ma chyba. Bajram Jakubow. Beczka ryb jedna, a tu jest więcej zdecydowanie. dziewięć W B, Zjednoczone Rally, Królestwo R K. Dobra, ten jest czysty, ale list przewozowy się nie zgadza. Do widzenia. Następny. Dzień dobry.
Nara.
Zobaczmy rejestrację. Zgadza się. Dokumenciki.
Arosко пропша.
Dziękuję. Co to jest za kraj? <laughs> Jakiś fioletowy, to tak nie było chyba wcześniej. Brak zgodności, nie tym atramentem, proszę pana, pan pomalował. Sześć worków z cementem, sześć bagaży, to musi być przeciążone, zresztą ma pękniętą oponę od tego. Jest przeciążone. Do widzenia, następny. Z nim się wszystko zgadza, nie ma nic podejrzanego. Proszę pana, mam dobrą wiadomość, wszystko się zgadza, ale jest pan za stary. Do widzenia. Następny. Dzień dobry, żegnam. Imię się nie zgadza. Następny. Dzień dobry. Imię się znowu nie zgadza. Rejestracja też jest dobra. Do widzenia. Ech, dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry.
Акроврота.
Oddam, oddam chyba. Lasza Hiob. Tu się zgadza, tu się zgadza. Pięć bagaży, pięć bagaży. Mamy pięć bagaży. Ma pan kapelusz, ale nie jest pan podobny do tego na zdjęciu poszukiwanego chyba. To chociaż sprawdźmy. Czy, czy on jest podobny? Bo nie, teraz mam zagło... Czekajcie, to jest on chyba! Zresztą mam tutaj zdjęcie. Nie no, <laughs> jest identyczny. Wiesz, że jesteś rozwieszony na tablicy i wszyscy wiedzą, jak wyglądasz.
Мать курва тура.
Więzienie! To jeszcze nie koniec.
Gotowy.
No proszę pana, nie koniec na pewno pracy w kamieniołomach. I, i prędko nie będzie końca. Ja... To nie był on! To nie był on! Co? On przewoził kontra... Co? Jak jest, jakie połączenie w ogóle? On kontrabandę przewoził! Zobaczcie, to nie był on, jakim cudem! Tutaj też... Nie no, nie wierzę, jaki to... Mieliśmy ogro... O, ogromnego farta mieliśmy. W ogóle zamiast rozpiąć zamek, to ja uderzam nożem, żeby... <laughs> żeby to otworzyć. A to, widzowie, w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!